Cześć, witajcie ponownie w naszej serii videoshotów, w których przybliżamy Wam podstawowe kwestie związane ze stażem z Urzędu Pracy. Dziś poruszamy dość istotny temat, mianowicie czas wolny na stażu. Czy stażyście przysługuje urlop wypoczynkowy? Bezrobotny przebywający na stażu z Urzędu Pracy nie jest pracownikiem i nie podlega przepisom kodeksu pracy. Dlatego nie ma on prawa do urlopu wypoczynkowego. Stażyście natomiast za każde przepracowane 30 dni kalendarzowe przysługują 2 dni wolne. Pracodawca udziela ich wyłącznie na wniosek stażysty. Za dni wolne od pracy stażyście przysługuje stypendium stażowe. Pracodawca za ostatni miesiąc zobowiązany jest udzielić bezrobotnemu 2 dni wolnych jeszcze przed zakończeniem stażu. Pracodawca bowiem powinien udzielić całego wolnego czasu jeszcze przed zakończeniem stażu. Jeśli szukacie szczegółowych informacji dotyczących stażu lub innych form pomocy z Urzędu Pracy, koniecznie odwiedźcie naszą stronę. Do zobaczenia!